Wyjątkowo Majki się urlopuje, jestem ja, chciałem wam troszeczkę opowiedzieć. Mamy dużo zmian, dużo nowych y, rzeczy będzie się działo w Plecionie. Ulepszamy sklep, ulepszamy wysyłkę. Chcemy wam y, wysyłać jak najwięcej rzeczy. Także wchodzę do Dreamworldu. Za chwilę opowiem wam, co się zmienia. Przede wszystkim y, jesteśmy po inwentaryzacji. Siemano panowie. Jest cała ekipa, proszę Marcin. Za mną, za mną ściana Hype Takla będzie się powiększała, bo już widziałem na magazynie kolejne kartony z plecionkami, także na ten nowy sezon się porządnie zatowarujemy. Jest z nami nowy człowiek, który, znaczy znacie już Perczy, Percza, Pawła, on w Plecionie jest już od dłuższego czasu, ale teraz właśnie przychodzi na sklep, teraz będzie w Dreamworldzie. Jest z nami jeszcze Krzysiu, siema Krzysiu.
Siema.
Także witam was wszystkich serdecznie. Taka sprawa. Jesteśmy, jak powiedziałem wcześniej, po inwentaryzacji, dużo wyjaśnień, dużo braków, które były wcześniej w zamówieniach. Okazało się, że faktycznie nie ma ich w kuwetach, dużo kuwet wyszło. Były problemy z wysyłkami, dzwoniliśmy do was, żeby robić podmianki tak zwane, ale teraz od tego roku już tego nie będzie. Wdrożyliśmy, wdrożyliśmy do nas nowy system magazynowy. Wdrożyliśmy nas nowy system magazynowy, który bardzo usprawni naszą wysyłkę. No i przede wszystkim unikniemy wielu błędów, wielu pomyłek. Także teraz będzie tego wszystkiego mniej. Przesyłki będą jeszcze szybciej dochodziły i będą dochodziły w lepszej jakości. Nie będzie braków. W związku z inwentaryzacją była taka sytuacja, że mieliśmy lekkie opóźnienia, za co chcieliśmy Was serdecznie przeprosić. Było to tylko kilkudniowe przesunięcie, jednak zaznaczyliśmy w naszym sklepie, że wysyłka, wysyłki towaru będą troszeczkę później, że siedmio-ośmiodniowy termin tego wszystkiego będzie. Dlatego tego i tego się do, tego słowa dotrzymaliśmy. Jednak nie wszyscy to zauważyli. Były lekkie nie, nie, spięcia, ale wszystko zostało wyjaśnione, także dziękujemy, że zamawiacie, dziękujemy, że jesteście z nami. I cały czas, tak jak mówię, od dzisiaj już tak naprawdę wysyłki ruszają, od wczoraj wysyłki ruszyły pełną parą i wszystko, co zamówicie, będzie do nas jak szybciej dochodziło. Posłuchajcie, chciałem tu wam opowiedzieć o tej ścianie, ścianie naszych woblerów, którą na pewno wiele osób wiele razy przeglądało. Tej ściany już nie będzie. Jest taka sytuacja, że robimy w niej dziurę. Przyjdzie moment, że się przebijemy. Posłuchajcie, powiększamy Dream World. Będzie więcej towaru, będzie więcej ludzi, będzie więcej miejsca na to, żebyście mogli wybrać coraz więcej sprzętu. Tutaj obok może pokażemy, co panowie? Pokażemy, gdzie to, gdzie to się będzie, gdzie to się, co się będzie działo.
Żeby ludzie wiedzieli, że Dream World będzie jeszcze większy. Dwa lata temu zrobiliśmy dziurę tam, jak widzicie za mną, a teraz zrobimy na tej ściance woblerów, żeby po drugiej stronie zrobić jeszcze większą ściankę woblerów dla was. Chodźcie panowie, pokażemy. Tutaj ekipa już y, robi. Widzimy, że wełna mineralna. Do ciepła otwarte jest?
Panowie, możemy na sekundę?
Otwarte.
Na sekundkę dosłownie.
Wejdziemy na sekundę.
Na chwilkę ten. Tu chłopaki działają, działają ostro.
Pokażemy, co tu się dzieje.
Jak widzicie, wszystko już schnie.
Schnie, przygotowuje się po to, żeby właśnie tu, w tych trzech miejscach zrobić dziurę. W trzech przejściach, tak? Tu są takie specjalne słupy, na których oczywiście będzie opierała się cała konstrukcja, także wszystko jest pod okiem specjalistycznych konstruktorów. Yy, także sklep się robi, może pan, tu pokazaliśmy trochę bałaganu, yy, ale to wystarczy jak na razie. Majki przyjedzie, Dream World będzie zrobiony, także wszystko wam opowie. Czym ja się bardzo jaram tym, że będzie tam w głębi właśnie, tam z tyłu, yy, Piotrek razem z Majkiem zaplanowali super taką część, obszar taki, w którym będziemy mieli bardzo dużo różnego rodzaju ubrań, ubiorów, także to też będzie, będzie super. No teraz, jeżeli chodzi o wędkowanie, wiadomo, mamy ciężej, jest zimno. Ja z tego, co się dowiedziałem, wiele różnych miejsc, gdzie chcielibyśmy połowić, po prostu zamarzło ze względu na nocne mrozy, ale nie martwimy się, na małych rzeczkach możemy wciąż łowić. Świder płynie, od Piotrka Laseckiego się dowiedziałem, pozdrówki dla Piotrka oczywiście. Żądza płynie, też nasi znajomi tam byli, też, też się dowiadywałem, także rzeki płyną, można sobie jeszcze połowić. Panowie, a wy gdzie łowiliście? Łowiliście ostatnio jakoś, albo gdzie, wiecie, gdzie można teraz połowić?
No Świder jak najbardziej, tam częściowo, częściowo od nas ludzie byli, Piotr Skieras był, był Turtles, połapali ładnie okoni na Świdrze, na jakichś tam swoich tajnych metach. My z Pawciem ostatnio się wybraliśmy na Paszoki do Jeruzala, pozdrawiamy pana Piotrka. No też się pobawiliśmy, wiadomo, że tam może nie było jakichś dużych bardzo wyników, ale zabrałem syna, syn złapał swojego pierwszego pstrąga, więc, więc też, też fajna zabawa. Na pewno jak, jakaś tam alternatywa dla powiedzmy tego, jeżeli ktoś nie, nie łowi dobrze okoni czy pstrągów, nie, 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 nie biega za nimi, to jest fajna odskocznia, że można powędkować nawet w zimę. Jeżeli oczywiście ile tam nie zetnie, a jak zetnie, to też z lodu można pojechać, powędkować, ryba jest, więc można się pobawić.
No i z dzieciakami można pojechać na pewno, to jest bardzo fajna opcja.
Dokładnie, dokładnie. Mamy, mamy sporo towaru i na pstrąga, i na okonia, i na takiego paszoka też się dużo towaru znajdzie, libra, boroda, oczywiście fish up, cała gama fish upa, tutaj Marku możesz pokazać cały, cały regał, aż, aż wypada miejscami.
Tutaj mamy wszystko, tak? Tak. Zapraszam, wiadomo, teraz, teraz sezon okoniowo, trociowo-pstrągowy, także do tego jestem przyzwyczajony. Trochę już nawet widzę FishUpy przebrane, ale naprawdę oferta FishUpa.
Tak, mamy dużo tutaj takie smaczki typowo pstrągowe i zawodnicy tego używają na Trout Area.
Bardzo duży wybór, naprawdę bardzo duży wybór. Jeżeli chodzi na przykład o łowienie okoni w tym okresie, gdzie jak wiecie w naszym okręgu można łowić przynętami do pięciu centymetrów, więc znajdziecie tutaj naprawdę bardzo duży wybór. Mamy takich przynęt, że nie musimy się martwić, one mniej więcej z główką tak będą miały pięć centymetrów bez żadnego problemu, nie powinien się nich czepiać. Mamy tutaj na przykład, jeżeli chodzi o woblery, pokażę Wam, zresztą ci co mnie, co mnie znają, to wiedzą, że
Cała, tak jest cały, cała oferta Pontona dwadzieścia jeden.
tak, mamy pontona, a co mnie jeszcze cieszy, jak będzie tam ta powierzchnia dla nas, to wjedzie więcej smaczków z Japonii.
U.
I to jest, to jest ważna informacja.
No właśnie, to pokazywałeś mi jakiegoś woblera takiego, którym się tak jarałeś mocno, powiedz, co, co to masz?
To jest, to jest mój wobler, no można powiedzieć numer jeden. Najbardziej chyba uniwersalny wobler, jakiego mam w pudełku.
Jak on się nazywa?
To jest Pontoon dwadzieścia jeden firma, model się nazywa Gagagun.
Gagagun.
Słuchajcie, czterdzieści pięć milimetrów, czyli też się łapiemy w tym przepisie. I co wam powiem, to jest generalnie typowo pstrągowy wobler, ale ja sobie go zaadoptowałem do łowienia okoni i jest to mój najlepszy okoniowy w tej chwili wobler.
O, ciekawe.
Łowi, łowi klenie na Wiśle w normalnym prowadzeniu, bo jest to oczywiście wobler twitchowy, ale jak go poprowadzimy normalnie, pięknie walą w niego klenie. Już mam parę osób, które regularnie na to łowią klenie, więc kleń, w przyłowie szczupak, pstrąg, no i łapiemy się w przepisie. Do maja możemy sobie tym łowić elegancko.
No i super, także tutaj mam dużą ofertę Pontona, tak?
Tak, mamy tutaj pontona
Woblerki jeszcze jakieś pokaż pstrągowe. Tu widzę dużo rapala też jest, tak?
pstrągowe. Tak, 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 są rapale.
Rapala, no jest tego sprzętu, tego pstrąga na teraz.
Mamy trikolora na przykład, też pokażemy w gablocie.
Pokażmy. A tu jeszcze chciałem pokazać, jeszcze chciałem pokazać, bo jak mówiłem wcześniej o tych gumkach, tak? Jak mi się to podoba, jak mamy fajnie uzupełnioną ofertę, no to akurat pustka, ale mamy fajnie uzupełnioną ofertę Kajtecha.
Jest Kajtecha też.
Pełno jest. Pełno. Przede wszystkim najważniejsze, że mamy, yy, że mamy te, te, te małe przynęty, tak? Te, które dozwolone są na wody mazowieckie. Dużo jest tych, tych.
Dokładnie. Do maja mamy dużo czasu i czymś musimy łowić, prawda?
Czymś musimy mówić, tak, że jesteśmy przygotowani. E, co jeszcze, Pawełku, chcieliśmy powiedzieć? Chcieliśmy powiedzieć siek.
Znaczy tutaj mamy tu nawet sieka, tak samo, bzyki, bardzo znany model, też bardzo dobrze łowi i, i możemy te tak samo klenie łowić w tej chwili. Bardzo dobry kleniowy wobler. Bym powiedział, że jeden z lepszych i tańszych woblerów.
Mhm. O, widzisz, ciekawe, czyli dużo, cała, cała ścianka sieka, zobaczcie.
Tutaj mamy na przykład, tylko że tutaj już jest sześć centymetrów, ale tu są, mamy twitche w, naprawdę w dobrej cenie.
O.
Jeżeli ktoś nie łowił tą metodą, może sobie kupić u nas te woblery i, i popróbować.
Twitcher od Ping Pong Lures, tak?
Dokładnie.
No właśnie, no właśnie.
Bardzo fajne woblerki, sam tym łowiłem i powiem Wam, że nie odbiegają pracą od tych japońskich. Może oczywiście jakaś tam różnica będzie, ale ktoś, kto zaczyna z Twitchem, śmiało polecam te woblery.
Albo można też powiedzieć, możesz powiedzieć, że japońskie nie odbiegają od pracy ping-ponga, to nie? <laughs> Tak też możemy powiedzieć.
Możemy też tak powiedzieć, jasne. I jeszcze Wam pokażę jedne, tutaj mamy firmę Upstream, która też ma fajną ofertę, jeżeli chodzi o gumy.
No właśnie. O, upstream, dokładnie.
I I okoniowo macie tutaj na przykład jeden przecinek siedem cala, czyli też się łapiemy.
Pokaż tu coś.
Bardzo dobre przynęty, bardzo dobre.
Mhm.
I mamy i robako podobne jakieś, i mamy, o, pokażę wam bardzo fajnego ripperka, tylko muszę go znaleźć, czy on jest w tej szufladzie. To jest dla mnie hit. Ja tym łowiłem już kiedyś, bo miałem okazję... Z, yy, a, tak, tylko pokażę wam naprawdę cukiereczek taki.
Czyli mamy upstream, no dobrze. To poszukaj. A tu jeszcze ja pójdę do, do Krzyśka w tym czasie.
Dobra.
Krzysiek, ty mówiłeś tak, że, że teraz w tym roku wchodzimy też jeszcze w dużo y, rękodzieła, tak?
Będzie rękodzieła, będzie masa woblerów uznanych już producentów, rękodzielników polskich. Będzie też dużo nowości normalnie, że tak powiem, masowej, tak, roboty fabrycznej zupełnie. W tamtej części mamy zamiar zrobić naprawdę bardzo, bardzo fajne, duże ścianki z, z nowymi woblerami. Wczoraj Piotrek zamówił Spinmada, po prostu jak gnoju, będzie tego naprawdę dużo, praktycznie cała oferta Spinmada do nas wjedzie.
Że koguty też będą z Spinmada, tak? Z tego co wiem.
Będą, będą koguty Spinmada, już teraz dzisiaj przyszła paczka, bo wczoraj, słuchajcie, w ogóle też ukłony dla Spinmada, wczoraj praktycznie po południu Piotrek zamówił, powiedział, chłopaki, potrzebujemy na szybko pod lodówkę, bo trochę się lodu szykuje. Wczoraj godzina chyba piętnasta zamawiał, my to dzisiaj rano mamy już w sklepie, także szacuneczek dla Zbuczyna. Słuchajcie, no tak jak Marek Maras wspomniał, ubraniówka, ubraniówka będzie wszystko ładnie uporządkowane, będzie też dużo, może nie dużo, ale będą nowości na pewno fajne. Będzie, będzie, co jeszcze będzie? No będzie trochę takich smaczków, o których jeszcze nie będziemy może mówić do końca, bo nie wszystko jest dopięte, ale, ale będzie naprawdę, słuchajcie, na przyszły rok, wiecie, będzie nasze dziesięciolecie, będzie bardzo grubo i zaczynamy w tym kierunku dość mocno gdzieś tam fajnie ofertę rozszerzać, żeby, żeby dla każdego coś fajnego się znalazło.
Tak, o wszystkim nie mówimy jeszcze, tak? Ale będzie dużo ciekawych rzeczy. Aha, no to będziemy, dokładnie. Tak samo jeżeli chodzi o ten sam, mówiliśmy troszeczkę o y, pstrągach, o koniach, ale też oczywiście cały czas u nas dostępna jest oferta y, podlodowa, tak? Tak jak powiedziałeś, Krzysiu, y, będziemy mieli, y, od Spinmada przyszło dużo.
O, słuchajcie, możemy, możemy sobie chyba mały, małego stripa możemy sobie może zrobimy na szybko.
Może, możesz coś pokazać może tutaj? A, otworzysz po prostu taki, y, otworzysz paczkę, tak?
Zobaczmy, co tam ze, ze Zbuczyna nam przyszło.
Zobaczmy, co przyszło, a w międzyczasie nam Krzysiu pokaże te upstreamy.
Perczu.
Perczy, przepraszam, przepraszam, sorry.
<laughs> Tu jest, słuchajcie, bardzo fajna guma. Mało jest tak małych ripperków, które idealnie pracują. Tutaj jest no nienaganna praca tego ogonka. Jest po prostu, no kupicie, połowicie, zobaczycie. Naprawdę rewelacja. Testowałem te gumy jakiś rok temu, już miałem od tej firmy, dostałem do testów. Jest mega, naprawdę mega.
No super. Tu ktoś pytał na live, widziałem o plecionki, kiedy będą Te nietracące koloru, także już, jak mówiłem, na magazynie widziałem pudła stoją z nowymi plecionkami. No ściana jest dość pełna, jednak wiesz, jakieś tam przerzedzenia. W związku z tym e, niedługo pojawią się one już też na sklepie, tylko musimy też po inwentaryzacji wszystko sprawdzić. No taka inwentaryzacja troszeczkę blokuje sklep, bo wszyscy ludzie skupieni są na tym, żeby policzyć, żeby wszystko się zgadzało. Dlatego też, jak mówiliśmy wcześniej, trochę zwolniliśmy z wysyłką, trochę towar też wolniej dociera do, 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 do Dreamworldu, ale już skończyliśmy i zaraz wracamy do porządnego handlu. Dobra, zobaczmy, co tu Krzysiu nam pokaże.
Coś o co, coś, coś o co pytaliście, no <laughs> sami chcieliśmy zobaczyć dokładnie.
Sam chcę zobaczyć. No.
Oferta podlodowa Spinmada, także zobaczcie, takie cukieraski do nas przyjechały. No i generalnie tak jest, no tak jak widzieliście, no na waszych oczach.
Świeżo otwarte, tak? Świeżo otwarte.
Słuchajcie, no i ogólnie myślę, że w ciągu dwóch tygodni bardzo duże zamówienia poczyni, poczyniliśmy z podlodówką. Yy, także w ciągu dwóch tygodni myślę, że będziemy bardzo dobrze zatowarowani w tym temacie. W tej chwili widziałem w prognozach, że myślę, że koło poniedziałku już powinien być lód bezpieczny, tak naprawdę wtorku, gdzieś tam, żeby można było wchodzić i raczej na razie nie będzie za, za ciepło, więc powinien się ten lód chwilę utrzymać. Myślę, że coś tam będzie można z lodu poganiać okonka, czy, czy nawet, czy nawet pstrążka gdzieś tam na komercjach. Więc, więc słuchajcie, no zapraszamy, tak? Zapraszamy do sklepu, do zamówień.
No tak, no dobra. Do zamówienia. Krótki poranny live, on zostanie na... Tutaj kolega Łukasz pyta się o przynęty pstrągowe. Mówiliśmy wcześniej, mamy dużo woblerów, dużo będzie rozszerzonej oferty, jeżeli chodzi o rękodzielników. Mamy dużo gum różnego rodzaju, bo na nie też możemy, wiemy, złapać pstrąga. Także, także zapraszamy do Dreamworldu. A co jeszcze chciałem powiedzieć? Tutaj ludzie piszą, że widzę na live'ie, kiedy, kiedy wysyłka, kiedy zamawiał wędkę, dlaczego jeszcze nie dostał. Dlatego mówię, wynikało to z tego, że była ta inwentaryzacja, za co jeszcze raz chciałem wszystkich przeprosić za te opóźnienia, ale jednak na sklepie napisane mieliśmy, że po prostu termin wysyłki jest troszkę później. Dzisiaj wróca, wracamy już do wysyłki dwadzieścia cztery H, także jeżeli znajdziecie się w naszym sklepie, e, zapraszamy, zamawiajcie, towar do Was będzie przychodził już w tym terminie, znaczy zawsze przychodził w tym terminie, w którym obiecaliśmy. Także panowie, e, co, zaczynamy kolejny dzień pracy, czekamy na osoby, które przyjdą do nas do Dreamworldu. Dreamworld jest cały czas czynny, e, będzie teraz powiększony, e, a ja lecę dalej e, tutaj zarządzać e, wdrożenie tego nowego systemu, o którym wcześniej mówiłem, system, system magazynowy W M S, który dużo bardziej, dużo usprawni nasze wysyłki, wasze zamówienia i przede wszystkim obsługę klienta. Jeszcze
I będzie dużo niespodzianek w tym sezonie, na pewno, bo tutaj z Majkiem żeśmy dużo rozmawiali o planach na ten sezon.
I będzie naprawdę sporo tematów takich bardzo ciekawych i myślę, że Wam się spodoba. Ale nie chcemy zdradzać szczegółów.
Dokładnie, nie chcę zdradzać, mówimy tak ogólnie, dlatego że sezon się zaczyna, mamy styczeń. Wiadomo, że, że wszyscy będziemy się zbroili na początku maja, przez, nie, w kwietniu tak naprawdę już. W kwietniu będziemy się już zbroili, będziemy się zbroili, także wtedy już ta nowa oferta, te nowe ciekawostki, nowe smakołyczki, o których właśnie mówiłem, będą dostępne.
Tak, tak, już nawet ma, już niektórzy zaczynają od marca, powiem Ci.
Także obserwujcie nasz kanał, obserwujcie Plecione, bo my idziemy cały czas w górę.
I jeszcze jedna rzecz, że możemy, y, możecie przychodzić do nas do sklepu, oczywiście zawsze doradzimy, nawet jeżeli nie będziecie nic kupować, po, po prostu porozmawiać, wymienić się doświadczeniami, coś podpytać, zawsze pomożemy.
Tu jeszcze padło pytanie, sklep stacjonarny jest cały czas otwarty, jak coś od poniedziałku zapraszamy.
O, jeszcze pytanie.
E, można przychodzić cały czas, już teraz nie przewidujemy żadnych gdzieś tam e, jakichś przerw. dziesiąta osiemnasta w tygodniu, dziesiąta czternasta w soboty. E, zapraszamy.
Dobra, także to tyle, co chcieliśmy dzisiaj powiedzieć. Cieszymy się, że jesteście z nami. Zapraszamy częściej. Dream World otwarty, wysyłamy dwadzieścia cztery H, także lecimy z tematem, lecimy z, z koksem, łowimy ryby, bo to lubimy. Trzymajcie się, pozdrawiamy Was i do zobaczenia następnym razem. Elo wszyscy.
Elo.
Heja. Dobra, teraz jak to się stopuje.
Poszło z tym stopowaniem.
<laughs> Ale żeśmy zakończyli.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze jest, cały czas jest.
Że jeszcze jesteśmy, jeszcze jesteśmy, jeszcze jesteśmy. X nacisnę. Czy na pewno chcesz przerwać transmisję? Tak. No to pa.